Cześć! Znajdujemy się na zamkniętym i zielonym osiedlu, będącym częścią warszawskiej Białołęki. Nazywam się Karolina i zapraszam Was na prezentację trzypokojowego, wyjątkowego mieszkania. Chodźmy do środka. Znajdujemy się w dziennej części tej nieruchomości. Mieści się tu komfortowy i otwarty salon o ekspozycji południowo-wschodniej, z którego wyjdziemy na kameralny balkon. W korytarzu prowadzącym do reszty mieszkania znajdziemy ustawną łazienkę wraz z kabiną prysznicową oraz oddzielne W C. Naprzeciwko nich mieści się pokój mogący pełnić funkcję również gabinetu. Kolejną częścią lokalu jest przedpokój wraz z doświetlonym aneksem kuchennym wyposażonym między innymi w płytę indukcyjną oraz okap. Ostatnie pomieszczenie to widna, ustawna sypialnia wyposażona w trzy pojemne szafy. To wszystko zlokalizowane jest w cichej i spokojnej okolicy. Osoby aktywnie spędzające czas z pewnością docenią bliskość natury, jak lasy, parki czy wał wiślany. Jednocześnie w okolicy znajdziemy liczne sklepy, punkty usługowe, szkoły oraz galerie handlowe. Nowodwory to część Białołęki, która zaskakująco dobrze jest połączona z resztą miasta. Tramwaj linii numer dwa dowiezie nas do metra w około piętnaście minut. Warto pamiętać również o dobrym dojeździe do trasy S osiem. Jeśli zaciekawiła Cię ta oferta i chcesz mieszkać w tej cichej i spokojnej okolicy, zadzwoń i zobacz mieszkanie na żywo.